Witam wszystkich bardzo serdecznie. Piątek drugiego tygodnia Adwentu. Nagrywam z biura parafialnego, w którym toczą się poważne rozmowy, a więc przeczytam też bardzo poważny tekst Ewangelii. Dzisiaj Ewangelia Mateusza, 11 rozdział, 16 werset i dalej. Jezus mówi: do kogo mógłbym przyrównać to pokolenie? Jest ono podobne do dzieci siedzących na rynku, które wołają do swoich rówieśników. Graliśmy wam na flecie, a nie tańczyliście. I zawodziliśmy, a nie płakaliście. Bo przyszedł Jan, nie pije, nie je, a mówią, ma diabła. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. I znalazła mądrość usprawiedliwienie w swoich czynach. Niełatwa Ewangelia, muszę powiedzieć. I ciekawe jest to, dlaczego czytana jest właśnie w czasie Adwentu. Jezus pokazuje sytuację, w której ani Jan, ani on sam nie jest przyjmowany przez to pokolenie, jak to tutaj jest napisane w tekście, ponieważ ci ludzie, którzy obserwują Jana i potem Jezusa, oceniają ich bardzo powierzchownie. To znaczy patrzą tylko na to, co robią i co im przyjdzie do głowy, właściwie to powtarzają. Zawsze źle. Jakby zabrakło takiej próby wniknięcia, z czym rzeczywiście przyszedł Jan, dlaczego tak żyje, albo z czym przyszedł Chrystus i dlaczego tak się zachowuje. Więc można powiedzieć, że czytamy ten tekst w Adwencie tylko dlatego, żebyśmy sobie przemyśleli dobrze, czy faktycznie wnikamy głębiej w przesłanie Jezusa, w Jego Ewangelię i próbujemy ją zastosować w naszym życiu, czy też bardzo szybko i powierzchownie udzielamy sobie odpowiedzi. Po to jest ten czas, to znaczy jest dość długi, po to chodzimy na roraty, modlimy się, ciągle wzywamy do słuchania słowa, do modlitwy, właśnie dlatego, żeby wniknąć, tak żeby to nie była lektura, takie odczytanie słowa zbyt powierzchowne. Ale jest jeszcze jedna ciekawa myśl, trochę w nawiązaniu do papieża Franciszka. Bo faktycznie uświadomić sobie, że o Jezusie mówi się żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników, no to nie mogło być przyjemne. A poza tym, no tak dobry człowiek, nieskazitelny, a słyszy na swój temat takie opinie. To znaczy, że można być właśnie tak dobrym człowiekiem, a mimo wszystko spotkać się z niezrozumieniem, z tymi bardzo powierzchownymi ocenami.
Ale w tym zdaniu ukryte jest jeszcze coś więcej, bo rzeczywiście Jezus poszedł do tych celników i grzeszników i naprawdę się z nimi w jakiś sposób bratał, to znaczy chodził do nich do domu, żeby z nimi jadać i rozmawiać. W tamtej kulturze to wspólne jedzenie to naprawdę coś więcej niż tylko wspólny posiłek. To jakiś gest spotkania, a nawet budowania więzi. Właśnie dlatego był tak Jezus surowo oceniany. Ale co to znaczy? To znaczy, że papież Franciszek, czytając Ewangelię, ma rację, chociaż nie chcę powiedzieć, że ja tak to oceniam, ale tak, chodzi mi o to, że tak wynika to z Ewangelii, że Jezus nie idealizował. Czasem wydaje się, że ktoś jest bardziej pobożny, im bardziej przykręca jakieś normy etyczne, im bardziej ich wymaga, im bardziej je w jakiś sposób eksponuje, to tym bardziej można powiedzieć, jest takim człowiekiem stojącym po słusznej stronie, broniącym prawdy i dobra. A jednak Jezus wiedział, że może być tak odbierany, ale szedł do tych ludzi. To znaczy, że idealizacja, ciągłe tylko maksymalizacja etyczna, bez takiego zbliżenia się do człowieka i spotkania go w tym miejscu, w którym on rzeczywiście jest, co przeżywa. No przecież znamy chociażby rozmowę Jezusa z Samarytanką albo z jawnogrzesznicą. To są zawsze te sytuacje, w których Jezus nie przychodzi i nie zaczyna mówić, nie zaczyna od oceny życia i mówienia, co człowiek powinien był zrobić albo co ma zrobić w przyszłości, ale zaczyna od spotkania, od rozmowy, od budowania więzi, od jakiegoś też okazania ostatecznie temu człowiekowi akceptacji. Papież Franciszek przestrzega nas przed tą fałszywą idealizacją, w której nie ma roztropności. To jest pozorne, pozornie to wydaje się, że jest dobre, że ktoś jest bardziej pobożny, bo właśnie tak wykrzyczy wszystkie normy. Nie, nie tędy droga. Jezus pokazuje nam, w jaki sposób pomagać ludziom zbliżać się do dobra, do Boga, w jaki sposób wzrastać moralnie, odkrywać miłość Boga. Pokazuje nam, że to się robi przez spotkanie i to spotkanie nieoceniające, przynajmniej nie w punkcie wyjścia. Ta ocena jest później, kiedy człowiek już jest przekonany jakoś do tego, że Bóg go naprawdę kocha i mu naprawdę na jego dobru zależy. W związku z tym na drodze adwentowej pomyślmy też o tym, że Bóg spotyka nas w konkretnym miejscu i faktycznie chce, żebyśmy głębiej wniknęli w przesłanie Ewangelii, o czym mówiłem na samym początku.
Ale jednocześnie my musimy sobie uświadomić, że nie spotkamy Go dopiero wtedy, kiedy już tę Ewangelię w pełni zastosujemy w naszym życiu i osiągniemy taki poziom, w którym On będzie chciał z nami rozmawiać. Ale właśnie teraz, tak jak z tym celnikiem i grzesznikiem, On rzeczywiście z nami jest, bo nie chce idealizować mojego życia, ale chce mnie spotkać w moim doświadczeniu i poprowadzić mnie dalej. Niech to dobra nowina, to dobre przesłanie wypełnia dzisiaj myśli całego dnia.